Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Nether. Jest ze mną, jak w ostatnich odcinkach, oczywiście Nerwowy. I dzisiaj... O, przepraszam.
Witam was serdecznie.
<laughs> I dzisiaj ponapierdalamy troszeczkę Nethery, bo stwierdziliśmy, że to w końcu ma sens. Przed sekundą zabiłem parę Netherów, trochę mnie gwałciły.
Tak.
Chciałem zacząć.
Chyba one nas. One nas chyba pozabijają, nie my je.
No ja mówię ci, stary, jak się szukaliśmy, ja zabiłem...
<clears throat> No ale dobra, można spróbować. No to jaką ty masz klamkę? To tą klamkę co znalazłeś?
No też mówię, stary, kurwa, patrz. To mi wy...
Jaki koleś. Ja mam... A ja jestem smutny, bo ja mam tylko shotgun frame i parę i pistol frame. I mam ten twój pistolet na puszki z żubra.
Ja miałem, kurwa, wszystko co wyjąłem, to wyleciało mi, ale jaki kozak.
Bez amunicji. Moją najlepszą bronią jest maczeta.
Ej, ty masz jakąś broń siekaną może przy sobie?
No maczetę mam. A jeszcze dodatkowo?
A jakąś jeszcze, no? No.
Nie, nie mam.
Szkoda, szkoda. Dobra, dobra. To idziemy szukać, kurwa, netheru.
Siekaną. Siekaną, jak Robert Makłowicz w podróży. <laughs>
Bella fantastica, kurwa, golem!
Jo.
Mama, mama.
Bella Fantastica.
Wow. <laughs> Dawaj, chodź tu, kurwo.
Golem jest passé. O ile nas nie... Co to jest właśnie? Kto to jest? To jest on?
Tak!
A, motherfucker, come on.
Nie, spierdalaj, jebnij go raz i uciekaj.
Ej, bo on mi uciekł, tak?
Poczekaj, no teleportował się. Uważaj, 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 uważaj. Się piznął. Poczekaj, odsuń się, to ci pokażę, jak mniej więcej z nim walczyć.
O, dostałem.
Halo, suko. Patrz, on se je, ty mu pisnij i uciekaj.
O,
Nie, nie, uciekaj, uciekaj. Jeden atak i się cofasz. Uważaj, uważaj.
o kurwa.
Cofasz się cały czas. Jak on atakuje, to ty się cofasz, podbiegasz do niego na shifcie, jeden atak i uciekasz do tyłu. Uważaj, kurwa się przerzuca, pierdolona szmata. Dobrze, dziuplaj go tam.
Jadę z nim, jadę z nim!
Dziuplaj. O kurwa, padł jak szmata, patrz go.
A! Dawaj to, dawaj to, wszystko jest moje.
Jezu, ile hajsu.
Golem School. Cash Medium.
Dobrze, elegancko.
Nether Claw.
Ja cały czas zapierdalam z tym Lopezem, gdyby, no kurwa, to i tak nie poszczelam za długo, mam 19 naboi.
A ja mam 546 życia, nie?
No.
Jeszcze mnie tak ze dwa razy pier...
Ty, ale to było, powiem ci, że to było na propsie, kurwa, jeszcze nigdy nie widziałem, żeby tak szybko padł golem.
I będzie...
Bo się na mnie fokusował.
No bo ja mu teraz... Idziemy do metra?
Nie, nie wchodzimy teraz, kurwa, polujemy. O, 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 cii, cii, cii. Słyszałeś? Ktoś napyrtalał.
No, słyszałem. Słyszałem, a masz jakąś apteczkę? Czekaj, ja muszę zobaczyć. Ja mam jakieś pociski tu, a nie mam żadnej.
Dobra, trzeba się kitrać jak coś, bo to mogą być jakieś ziomeczki.
Miejmy nadzieję, że nie.
Trwaj.
Znaczy na pewno ich jest, bo jest 35 ludzi na serwerze.
No ale jest więcej kurwa niż 35.
Ja idę do tej karetki.
60 jest.
Ja idę... No to ładnie.
<laughs> Jest full serwer.
Ja idę do tej karetki tu zobaczyć.
Dobra, tylko uważaj kurwa, żeby ci nie dojebali. Mówię, bo to ktoś strzelał, stary.
Dobra, ja tą karetkę... Dobra, ja tą karetkę otwarłem. Tu jest następna karetka. Czy idziemy na ten budynek do góry i się porozglądamy tutaj?
Wiesz co, możemy.
Gdzie ja stoję?
Możemy w sumie, to może będzie jakoś łatwiej dojrzeć co i jak, nie?
<clears throat> No nie mam broni właśnie, to jest ten...
Może jakiegoś skurwibąka dojrzymy z góry.
To jest ten problem, że nie mam żadnej broni, wiesz? I dupa trochę jest blada. Znaczy mam, ale nie mam, no. Nie mam amunicji w ogóle do niej.
No zobaczmy.
Dobra, ja idę wyżej.
Tu jest kurwa na górze tej wieży obok. Jest paczka, którą można otworzyć.
No, co jest?
Jestem ciekawy, co tym na tych suplach jest, wiesz? O, tu mam coś.
Czekaj, bo mam paczkę u góry. I...
Amunicja, słodko.
Nie. Pain pillsy i bandaże znalazłem. O, to mnie bardzo cieszy.
No to bierz, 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 bierz.
I muszę sobie bandaże od razu zaaplikować. Syk. I pain pillsy też sobie od razu zaaplikuję. Znaczy...
O kurwa, ej, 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 gościu, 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 gościu wieży, gościu wieży.
Ale strzelał do ciebie?
Tak, tak, tak. Tutaj jest, pode mną jest.
Ale wchodzi tu?
Tak.
Ja pierdzielę, stary.
Kurwa, jakby się udało go jakoś dojrzeć.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja sobie tylko pain pillsy wezmę.
To jest jedyna kurwa droga, którą on może tu wejść.
No okej. To ja się skitram. A on do ciebie strzelał?
Tak, napierdalał we mnie. Nie trafił mnie, nie na szczęście, ale... Taki kurwa w czapce Mikołaja pierdolony.
Ale prawie się zesrałem.
Wow.
<laughs>
Czekaj. Mi się kurwa udało jakoś wychylić tutaj.
Czekaj, ja go tu z góry może zobaczę. Nie, nie ma go na dole. Widzę go, znaczy widzę go.
Nie no kurwa, teraz to się boję wyjść. Pierdolę, ja to zostaję.
Nie, nie ma go. Nie ma go, ja bym go tu przyczaił.
Ale to...
Nie widzę, żeby ktoś na dole chodził, wiesz?
Bo się pewnie gdzieś skampił kutafix.
No, no, no i czeka teraz.
No.
Czekaj, może za chwilę będzie chodził. Albo się O, jest, biegnie, biega, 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 biega.
Kurwa, zapierdolił mnie. Ale mnie wyruchał szybko. Trafiłeś go chociaż kurwa raz?
Czemu ja go nie mogę zabić w ogóle?
No i po chuju.
Ej, stary, ja cztery razy w niego, ja cztery razy w niego, kurwa. Ja cztery razy w niego z maczety zajebałem i on stał się, chyba zabugował w ścianie i dupa, i nic mu nie zrobiłem.
Ale właśnie widziałem, że go próbowałeś bić. Dobra, wbijaj na serwer. I weźmiemy teraz safe zone i idziemy znowu na nethery. Kurwa jebana mać. Co za chujek.
No niestety. Safe zone, tak?
No, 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 no.
No, a tak dobrze żarło. I znowu nóż do masła i dziękujemy.
Nie, stary, to porażka, bo ja 4 razy mu zajebałem z maczety i powinien zdechnąć, a on wbiegł, a ty go nie widziałeś?
Ale właśnie widziałem, znaczy w ogóle nie było słychać.
Nie wiem, czy to jesteś.
Wiesz co, ja miałem, przybliżyłem akurat, kurwa, celownik sobie i nie zauważyłem, jak mi wbiegł. Ten celownik chujowy jest.
No i dałeś ciała, bo on wbiegał, ja widziałem, że on wbiegał i on chciał lutować twoje te rzeczy, ja chciałem go smaczetować, nie?
No tak, widziałem go, bo miałem pokazane przez chwilę na ekranie. Dobra, bo mnie wypierdoliło z serwera przez przypadek.
O.
Dodaję cię do drużyny znowu. <clears throat>
No okej. Gdzie ty jesteś, mój przyjacielu?
Wiesz co? Wyjdziemy z innej strony. Wyjdziemy tak, żeby z lewej strony miasta wyjść.
Musimy iść z tego safe zone'a, bo tutaj są słabe klatki. Dobra, tam jesteś. Widzę cię. To idziesz w moją stronę?
Tak, chodź tutaj, idziemy. Tędy wyjdziemy. Idziemy obok żółtego metra, wiesz, bo tam ostatnio jak byłem, to było od chuja netherów.
Okej. Lotu. A netherów.
Nie, netherów. Będzie trzeba co napierdalić.
No, a miałeś taką fajną broń, moglibyśmy go spokojnie załatwić.
Znaczy i tak nie miałem za dużo ammo.
A ja wiem, czemu są takie słabe FPS-y, bo dużo ludzi gra.
Nie, wątpię, że przez to. Ja mam normalnie cały czas.
Tak, to jest na pewno przez to.
Ale ja mówię ci, że ja mam cały czas tyle samo. Tak jest mało, czy dużo?
To ja nie wiem. No, muszę sobie kartę lepszą kupić w końcu. Może coś z tego będzie. Na święta.
Się zesrałem, kurwa, myślałem, że nie jesteś, że ty to nie ty. Że nie jesteś sobą, nerwowy.
Tak jest. Ja jestem teraz niesamowicie spokojny. Normalnie jakbym grał, to bym sklinał stary. A miałem schizę, że tam ktoś jest. Ta mgła mi się bardzo podoba w tej grze i te przebłyski światła.
No, wiesz co mnie wkurwia w tej grze? To, że zawsze wróg mnie widzi pierwszy, ja go nigdy nie zauważę. Dopiero jak mi wejdzie w ryj, nie?
No bo kurwa jesteś jak dziecko we mgle. Ja ci mówię, wchodzi, ej wchodzi, o ten się... Ja patrzę, czemu ty w ogóle do niego strzelasz, bo ty byłeś przodem do niego, nie?
No.
Ja mówię, kurwa, co on robi, nie?
Mogłem go zapierdolić, ale byśmy mieli luta.
No i nie chciałem wbiegać, wiesz, w momencie jak ty się z nim strzelałeś, ale chciałem go zajebać właśnie jak on cię lutował, no i tak go zlutowałem, że widziałeś.
No, rozumiem.
On się chyba sam zabugował.
Ale to było coś popierdolone i nie mogłeś go uderzyć w ogóle.
Albo cheaterem był. No, przecież
Nie, cheaterem to nie był. O, są nethery naprzeciwko.
ja mu 4 razy sprzedałem. Ja mu 4 strzały sprzedałem, nie?
No widziałem. To jeszcze z maczety, to już by się wypierdolił na pewno. Coś mi kurwa ryczy.
No. Czekaj, bo jest skrzynka. Oby okazała się 9 mm ammo.
Gdzie jesteś, suko?
Za to... <laughs> Myślałem, że do mnie mówisz.
Dobra. <laughs> Tak.
Dobra, tam są karetki pod torami, chodź tam zobaczyć.
No już idę.
Znaczy ja tam idę, bo dla mnie karetki są bardzo fajne. Się świecą i mają fajny lód.
Ty zbieraj karetki, ja napierdalam nethery.
Dwa razy znalazłem shotgun.
Przydałoby się, wiesz co? W sumie...
Ale dobrze, że wziąłem bandaże tam wtedy i nie dostał bandaży.
No. Pod nami jest ten Baso Park, widzisz to?
Nie, bo lutuję teraz, czekaj.
No dobra, ale pod nami jest taki coś jak Baso Park. Ja tam pamiętam, że zawsze było od chuja netherów. Tam możemy się przejść. O, tu coś jest.
Basso Park. Aha, Basso Park. No dobra, no, okej.
O, znalazłem latarkę, stary.
No właśnie. Właśnie świecisz. Ostatnio mi koleś właśnie po oczach świecił.
Tu mam, pa. O, obczaj.
No widzę, widzę.
Dobra, ho, idziemy.
O, Nether za nami tutaj biegnie sobie.
Gdzie?
Pyk, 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 pyk. Tam koło karetek jest.
No to ruchaj go.
A ten malutki taki.
No to dobrze, on też ludzi. Gdzie jest, kurwa? Co, ja ślepy jestem?
I tu był. Nie, tu za karetką jest, wiesz? Tu w tym miejscu gdzieś mi biegł.
Marutki jak ryczy. Uważaj za tobą.
Dobra, u mnie jest. A nie jebnął mnie ani razu.
Jebnął.
Teraz mnie jebnął, no. Chodź tu.
Staraj się cały czas cofać, jak się bijesz z nim.
Nether Skin.
Cały czas idź do przodu, to on cię wtedy nie walnie, nie? Przynajmniej nie powinien.
No i Nether Blood, dobra. Mam nadzieję, że to będzie jakoś normalnie wyglądać.
Jestem ciekawy w ogóle, co z tego można zrobić. Trzeba zobaczyć. Bo tam można z tego bronię sklejać ogólnie, nie? Jakieś.
Mhm.
Ty no czekaj, mieliśmy iść do Baso Park, czyli tutaj.
Czy, gdzie, kurwa, gdzie ty zniknąłeś?
Na dół zszedłem. Czekaj, tu mam jakiś gabinet. O kurwa, baseball!
A, tu jest.
<laughs> W szafce.
No, ciekawe jak go tam
Ammo i crunchy bunny. Weź sobie jednego. Chipsy za tobą są.
Ciekawe jak go tam... Dobra, już. Ciekawe jak go tam upchali. <laughs> Crunchy sped, dobra.
Okej. Teraz jak tam dobiec? Gdzie tu dobiec?
Ty wywaliłeś buter...
Co tu robisz? Co?
A, ty wywaliłeś butter snake.
Tego, no mórz do nasła. Mórz do nasła, kurwa. Pozdrawiam serdecznie.
Mórz... Mórz do masła?
Mórz do nasła.
Mórz do masła. Dobra.
Uważaj, bo to napierdalali przed sekundą. Jakieś te pistolety słyszałem. Szczały, nie szczały.
Szczały pod tym ścianą albo nie szczały. La.
Biegam tak za tobą jak owieczka.
Coś tam kurwa mi na czerwono migło.
Tam jest koleś chyba, ty.
Co? Gdzie?
Chyba. Tam do góry, widzisz na rogu? Tam patrz, tam chodzi. Tak do góry ten budynek, jakbyś na słońce patrzył.
No.
Schował się teraz. Tam był do góry.
Żeby nas nie napierdolił.
Wyskakiwał co chwilę, wychodził.
Snajper, snajper, czyli snajper. Dobra, spierdalamy w takim razie. Trzeba się jakoś...
No, popatrzył i uciekł.
Dobra, to się musimy jakoś kitrać po lewych, wiesz? Bo te kurwy w takich miejscach się kampią, nie?
No, to
I nagle pizd w ryj.
spokojnie by cię ściągnął, tak?
No, no, no. On ci jeszcze na strzała ma, nie? Jak dobrze trafi. O, ty suko.
Gdzie?
Kici, kici, taś, taś, kurwa. O, to ten pojebany.
Koło mnie jest, koło mnie jest.
Ja pierdolę, jak szybko się złożył w ogóle. What the fuck. Czekaj, coś jeszcze tu leży.
Jeszcze jeden, no.
Łeb.
Ty, a to jak ja to zbieram pikun, piku, bone, slugs, to to się wszystko na siebie nakłada, tak?
Tak, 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 tak.
A, bo tak już bym nie miał miejsca w plecaku. Dobra, idziemy gdzieś dalej.
Znaczy i tak tam jakoś super ekstra dużo tego nie podniesiesz, nie? Bo ci miejsca braknie, ale... Dobra, to jest ten Bossa Park, co mówię? No to jest gdzieś tutaj.
Tam jest latający.
Gdzie?
Tam na dachu.
A, na dachu. Ja bym chciał napierdolić jakiegoś golema, no. Fajny lód ma.
Przecież napierdoliliśmy przed chwilą.
No, ale nie golema, zwykłego.
Okej, bo karetka jest. Okej, bo jest karetka. Dupa blada w niej jest.
Czy tu jest jakiś ten... Jakiś... Jak się kurwa nazywa to, co się jeździ w tym na wakacje, kurwa, i na kółkach takie?
Kamper.
Przyczepa kempingowa, dokładnie.
Czekaj, bo ten snajper, on tam jest. Kurwa, on tam jest, ja go widzę. On tam jest, w jednym oknie stoi, patrz, chodź tu.
Gdzie ty kurwa jesteś?
No kurwa, gdzie ty jesteś?
Dobra, widzę cię, no.
No to patrz tam, na ten budynek pochylony, on tam jest w tym ostatnim oknie, patrz.
No. No, widzę, widzę.
Czekaj, bo mam nethera tu. Zaraz do mnie biegnie.
Albo to nie jest on. <laughs> Może to jest tylko po prostu coś, co tam jest. Taki wiesz, jakiś dynks.
Nie, to jest on. I nie wiem, czy teraz sobie tak zbieram właśnie rzeczy. Nie wiem, dobra, spierdalamy stąd. Nie, on tam jest, na bank on tam jest.
No teraz widzę, że go tam nie ma. Wtedy się ruszył, także... Możliwe, że to...
W ostatnim oknie stoi.
No, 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 widziałem, widziałem.
Dobra. Nethery, nethery, nethery. No dobra, no nethery na...
Jebaniutki.
Fajnie by było znaleźć, tam jest ten latający.
No widzę, widzę, ale jakbyśmy go dorwali, to można by było go dojebać w sumie. Tylko żeby kurwa nie wyszło tak jak wcześniej.
No nie ma.
Ja mu zajebę, kurwa.
Tak, <laughs> jak... I tutaj powinno być odwołanie do tego odcinka, gdzie diabeł się porwał i dostaliśmy w pierdol.
Jestem ciekawy, jak ten gościu z tym okiem, kurwa, śmiesznym. Jakiego on ma luta. Widzisz, bo tam stoi na budynku którymś.
A tam stoi na dachu, no.
No. Ale...
To ja bym na tego latającego się chyba nie porywał.
Czy... Kurwa, no. Pamiętam czasy, jak że mu sam najebał, kurwa. Taki wielki był, nie?
Tak, tak.
Panie, za moich czasów to my, kurwa, nie takie rzeczy robili.
A weź sobie tą butelkę. Ja przed
No właśnie, ja mam od chuja już żarcia, ale... Pikuję, pikuję.
chwilą zjadłem chipsy. Dobra, bo tak szwendamy się bez humoru dzisiaj.
Tu jest jakiś ten... Ale jest ten. Jest przynajmniej się coś dzieje.
Czemu ty to znalazłeś znowu, a nie?
Kurwa, sól. Na chuj mnie sól.
Sól na stopy, kurwa.
Wiesz co?
Odbieganie.
Czekaj, podniosę sól. Czy ona jest co kurwa warta?
Jestem D'Artagnan.
Nie, jest tylko w chuj ten, ciężka. Podnieś tu żarcie jak chcesz, bo ja tu mam mało miejsca już.
Fuck, fuck, fuck. Dobra.
Ty no najebałbym go tego na górze.
Applying cards. Możemy iść, no najwyżej zginiemy. No.
Tylko jak go wybawić? Wybawić, kurwa, wywabić.
Ja słyszę tego latającego czepocza.
Jezus XXI wieku, będziemy ich wybawiać. No to jest kurwa nad nami, ale jak mam tam wejść?
No właśnie. Czekaj, a ja przebiegnę tędy na przód budynku, może na przodzie budynku są jakieś schody, żeby go dojechać. Bo tu jest lód, ej! To tu byłeś?
No kurwa, to ja byłem.
Canned food? Travel back.
Ty masz kurwa ten pizdoszczał taki, ten z puszki?
Gdzie to jest? No nie, no zabił mnie w ostatnim czasie,
A no tak, a no tak, a no tak. No dobra, to chodź się teraz cofniemy do tego bosopark, tak kurwa, komar.
nie? Nie wejdziesz tam. Próbuję tu biegać, robić cokolwiek, żeby nas zauważył, ale on nas pierdoli totalnie.
No właśnie to nie jest, to jest takie chujowe z tym, to jest...
On ostatnio mówił właśnie, was najebałem, wy dwa ciołki, to teraz was pierdolę.
A.
<laughs> To było dobre.
Tam się coś napierdala. Jakiś wybuch widziałem naprzeciwko.
Gdzie? Gdzie?
Także trzeba się kitrać trochę. Wiesz co, chodźmy przy autach lepiej.
No ja jestem, wiesz.
Kurwa, ninja.
No tam można żarcie wziąć.
No. Wydawało mi się, że coś tam kurwa się działo przed sekundą. Coś jakby wybuchło.
A tu jest... Kurwa, tu jest paczka na schodach. Krymie, ja jestem tu w centrum tego parku jakby.
Tak, będę kurwa strzelał z baseballa jak coś. Z pizdy.
<laughs> Czekaj, bo coś mi wyleciało.
Na odległość.
Playing cards i... Playing cards. Quick Speed Energy Bar. Dobra, dawaj to.
Energy bara podnieś.
Chodź tędy tu, no, do tego budynku, tutaj.
Tu można coś wybrać. Dzień dobry!
A to jest żarcie, to nawet tego nie zbieraj, olej.
Czekaj, ja sobie coś zjem.
Ty, kurwa, rzeczywiście, <laughs> czuję jak pierdolony karzeł przy tobie, nie? Jak tak na ciebie patrzę.
No. Baty.
Kamerę, kurwa, w miejscu pępka ma.
No, właśnie jakoś tak chujowo, z dupy.
O, jest ten plac, gdzie netherów to jest od chuja.
Daj mi się... Spać mi się chce. Ładnie ta mgła wygląda, mi się bardzo podoba w tej grze. Ładnie to zrobili. Ja w każdej grze mówię, że ładnie to zrobili. <clears throat>
Ale to kurwa ładnie zrobili, ale im się udało. O, jest.
A kurwa, mocne, dobre, dobre to.
Czekaj, co to jest kurwa? A, to jest ten głąb.
Bo tam jest samochodzik, ale on jest chyba na...
Ten z wodogłowiem, gościu.
On jest na złote klucze chyba. Nie, nie jest na złote klucze.
Ty patrz, bo to jest od chuja tych jebaków.
Mam baseballa.
To był jeden ten Chodź zaatakujemy tego krzyczącego.
I large backpack.
A, to podniosłeś leż backpack?
Czekaj, czekaj. Tak.
Pierdolisz.
Nie, jestem zajebisty chłopak, kurwa. Ach, kurwa. No i patrz. Drop. Equip. I malutki wywalam.
O, no i git.
Ja teraz jestem mistrzem tego.
Powiedzieć coś śmiesznego? U mnie wygląda, jakbyś kurwa w ogóle backpacka nie miał.
Bo to jest backpack, ale nie jest. Tam jest, ej, tam jest jakiś czerwony skurwiel chodzi.
A. No też mówię, chodź, idziemy mu najebać. Jak go zaatak... O, czekaj, jest ten kurwa zwykły. Ja pierdolę, jak on ryczy, kurwa, taki mały chuj, a jak drze mordę.
Ale ja cię nie widzę, gdzie ty jesteś.
Obok ciebie.
Czekaj, bo jest noc. O, jest ten czerwony. I ten malutki biegnie przez ulicę.
Ja się tu z jednym napierdalam, no.
A ty tam jesteś. Chodź, ja idę do czerwonego.
Kurwa, no jest na strzała teraz.
To jest ten krzykający.
Też mówię, może żeby on ci zajebał, to będzie ich tu więcej, wiesz? Albo żeby cię zobaczył przynajmniej. Jest tu, jest tu. Co to kurwa?
O kurwa, golem jest! O kurwa!
Widzę, widzę, widzę. I dwóch krzyczących. O, ja pierdolę. Dobra, jest git.
Zaraz nas zajebie. Dobra, ja muszę uciec od dużego.
Gdzie ta suka? Ale od golema jest łatwo spierdolić.
O, jak mi zajebał! Ale tylko za 200. Biegnie za mną, a malutki biegnie. Czekaj, tego małego zabiję teraz.
O, by mnie kurwa sięgnął. Dobra, jest git. Coś wyleciało z tego. Kurwa, szmat.
Czekaj, ja tego tu...
Uważaj, uważaj.
Chodź. Ej, bo dostałem. Oj chuj!
Dobra, ja tu się napiżdżam z nimi.
Ej, zabij tego dużego może i pozbieraj mój lód.
Czekaj, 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 kurwa, golem mi zniknął.
Baseballa.
Golem mi zniknął w pizdu.
No zabił mnie i zniknął, bo się wystraszył. Ciebie.
No, no, no. Ja tu czekam, stary, to chodź, chodź do mnie szybko.
No to czekaj, switch, switch.
Spierdolił golem, kurwa, cwel, ciota.
Czyli w Worldzie, ja się w Worldzie odnawiam.
Dobra.
O, kurwa, wszystko. O kurwa, stary, gdzie ja jestem?
Dobra, wiesz co, ja podniosę tego twojego baseball bata. Czemu, kurwa, żeś w Worldzie zajebał?
A gdzie miałem zajebać?
W safe zone, byśmy najbliżej. No to wcale nie jest daleko od safe zone.
To czekaj, to ja skoczę. Ja tam jest do góry, czekaj, wejdę do góry, tam jest do góry ten latający. No, zaraz pokażę wam, jak się walczy z latającym.
Dobra, zobaczmy.
Sam na sam.
Zobaczyć chcę jakieś wartościowe rzeczy tylko. O, fuck you, mam twój large backpack.
Weź, weź, nawet mnie nie wkurwiej. No, czekaj, bo stamina mi się skończyła totalnie.
Rucham dziwki 3, 4, 5.
<laughs>
Quick.
No jak ja mam wejść do tego kurwa szatana tam u góry? Dobra, muszę skoczyć się zabić.
Dobra, idę napierdalać tych z wodogłowiem.
A czekaj,
Może coś z nich lotnie.
bo tu są dwie skrzynki. I to mnie bardzo cieszy. Hop, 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 hop.
Kurwa, już suki biegną następne, kurwa, już chcą mnie ruchać.
Czekaj, bo mam Uzi chyba.
Ujebać! O kurwa, ej, dobra, wypierdolę się zaraz.
Tak, mam Uzi, stary.
Cii, cii, cii. Kurwa, 4 jebaki mnie gwałcą. 5!
Ej, mam Uzi.
Ja jestem ruchany.
A ja mam Uzi. Dobra, zrobimy to tak, że ja dojdę do ciebie z tym Uzi, bo mam fajną broń.
Kurwa, coś mnie
I maczetę mam, i mam pistolecik.
Stary, kurwa, po mnie skaczą.
Ale przeżyjesz?
Nie wiem, spierdalam. Mam, kurwa, 28 HP, jebać świat.
A ja mam maczetę, stary, nóż. Czy nóż wywalam właśnie.
O kurwa, czekaj, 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 czekaj.
I mam pistolecik do ciebie, to muszę się do ciebie jakoś dostać. Dobra, to zrobimy to tak. Jak ja się dostanę do ciebie, to ci to dam, jak się znajdziemy, to będziemy z powrotem, czy przynajmniej ja będę z powrotem nagrywał.
Kurwa, padłem. Padłem. <laughs> Właśnie padliśmy, się wyjebaliśmy na naszych netherach. Jak widzieliście, przed chwilą mnie gwałciło 5 netherów. I <laughs> taki będzie koniec dzisiejszego odcinka, więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Siemano. Pożegnaj się, nerwowy.
Żegnam się z wami i do przeżycia.
Tak, siemano.